Witam Was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Minecraft Życie Alberto sezon drugi. W dzisiejszym odcinku nie mówiłem, a w zasadzie to w poprzednim odcinku nie mówiłem, co będziemy robić w tym odcinku, ale jeszcze dokładnie nie wiem, co będziemy robić, ale to się dowiemy w trakcie odcinka, jak coś mi przyjdzie do głowy, a w zasadzie coś mi się przypomni, bo na pewno wiem, że coś mieliśmy robić. A no tak, zebraliśmy ostatnio, a w zasadzie ja zebrałem, bo to chyba zrobiłem już poza nagraniem, nie pamiętam. Zebrałem sobie stak i 5 miedzi. I to, widzowie, nam się przyda do zrobienia bloków miedzi. A jeszcze w sprawach organizacyjnych to jutrzejszy odcinek z LEGO Fortnite jest bardzo duża szansa, że się on niestety nie pojawi, ale miksem, z jakim nagrywałem odcinki, niestety nie może, a samemu nie mogę nagrywać, bo wtedy postępy na świecie się resetują, więc możliwe, że odrobimy ten odcinek w weekend, a w zasadzie to na pewno odrobimy w weekend. Dobra, bierzemy sobie węgiel i damy sobie tutaj to miedź, aby mi się przepalała, bo ja chcę mieć sztabki tej miedzi, abym sobie później mógł coś zrobić. Ale dobra, jesteśmy na tym świecie, no i w poprzednim odcinku sobie zrobiliśmy full żelazny set i itemki też żelazne. Jakbyśmy znaleźli kopalnię na swojej drodze, to by było naprawdę spoko, bo byśmy mieli i już jakieś możliwe, że diamenty, i możliwe, że mielibyśmy już jakieś takie, wiecie, podstawowe itemy, które są potrzebne tutaj do gry, ale ja sobie tutaj pójdę może w tamtą stronę, może znajdziemy na naszej drodze, w zasadzie to ja znajdę na mojej drodze coś ciekawego, ale tak na razie to za dużo nie widzę. Te odcinki z Życia Alberto, widzowie, będą miały mało cięć. Najwięcej cięć i ogólnie najbardziej zmontowane odcinki będą z Fortnite'a. A wy napiszcie w komentarzu, jaką jeszcze grę chcielibyście na moim kanale. Nie wiem, czy, nie wiem, przykładowo chcielibyście Planet Coaster, chcielibyście, nie wiem, jakie tam są gry jeszcze w FIFA, EA Sports FC. Napiszcie, czy chcecie powrót z serii EA Sports FC, bo mnie to naprawdę ciekawi, bo dostałem Haalanda Beats 87, a no bo grałem przed pierwszym tam października czy listopada i go odebrałem. No ale dobra, powracając już tutaj do Minecrafta, no to sobie pójdźmy już w tamtą stronę, w zasadzie to na górkę sobie tą wejdźmy, bo nie wiem, co tam totalnie będzie.
I widzowie, kiedy wy to oglądacie, czyli w poniedziałek, zaczynam robić coś naprawdę mocnego, co za kilka tygodni, może za nawet 3-2 tygodnie, pojawi się na moim kanale i będziecie mogli tego używać w grze. No, może niektórzy się z was domyślą, co to jest, ale ja nic nie mówię, bo ja jak coś mówię, to zdradzam najczęściej za dużo, ale jest to coś, co bardzo dużo osób mi mówiło, abym już to dawno miał, więc robię to dla was, ale uwierzcie mi, to takie proste, takiego czegoś nie jest zrobienie, ale bardzo chcieliście to, no to dla was oczywiście to robię. Ale dobra, wracając tutaj, to no jesteśmy już praktycznie na tej górce i jedyne co widzę to jest ziemia, owca i kwiaty. I jeszcze trawa w lewym górnym tam o. Naprawdę, co to jest? Czemu tu jest tyle, ja przepraszam bardzo, kwiatów? Ja jeszcze nigdy takiego czegoś nie miałem. Nie, widzowie, ja muszę sobie zrobić jakieś, nie wiem, zdjęcie z tym. To poczekajcie, odwrócimy to tak ładnie. O, takie coś. No i chyba git, nie? Bo naprawdę, to jest naprawdę dziwne, że ja dostaję jakieś normalnie pole kwiatowe. W ogóle co to jest za brzoza, nie? Jeszcze tutaj jakiś ten, nie no, naprawdę ta góra jest naprawdę spoko, fajna do osiedlenia się naprawdę. No, więc może w przyszłości coś pomyślimy. Jesteśmy dosyć sporo od spawna startowego, ponieważ no trochę tej wioski szukaliśmy. Nie, no teraz jest tu niebieskie pole, nie, no naprawdę. Nieźle. No ale dobra, to sobie jeszcze tutaj zróbmy takie coś. Tak, o, okej. Pięknie. No i tyle. W ogóle te góry tutaj są, nie wiem czy wszedł jakiś update, ale naprawdę tutaj wszystko wygląda przepięknie. Te wszystkie góry, nie góry, no. Mi się wydaje, że też możecie potwierdzić te cave, jakie w ogóle one są ładne. Naprawdę przepięknie i to naprawdę jednym słowem przepięknie. Dobra, wydaje mi się, że jak wrócimy, to 20 sztabek miedzi powinno mi się przepalić. No i dobra, no to sobie tutaj, o, wracajmy. I tak, jeszcze raz powiem w kwestii organizacyjnej, że w opisie macie podane wszystkie harmonogramy filmów, które się na moim kanale pojawiają, więc macie cały tydzień ładnie rozpisany, to się tak będzie trzymało na pewno do końca roku, będzie daily, a w zasadzie to nie daily, bo w niedzielę filmów tylko nie ma, ale ten widzowie poprzedni tydzień mieliście cały tydzień daily, bo w niedzielę dałem film, więc takie daily oprócz jednego dnia, więc chyba nawet fajnie, bo jak wiecie, przez 4 dni nie dałem filmu na daily i bardzo was za to przepraszam, więc teraz odrabiam pięcioma, a nie, przepraszam, sześcioma, a jak dojdzie Lego, to 8 filmami w tygodniu, więc mam nadzieję, że wam to się naprawdę podoba.
Dla mnie nie jest męczące, mam nagrane trochę tych filmów na zapas i kiedy wy to oglądacie, czyli poniedziałek, to odcinek w środę jest już nagrany, więc nie będę czytał waszych sugestii, ale możecie napisać, później je tutaj do świata wdrożę i mam nadzieję, że uda mi się jakoś ładnie tego Alberto zrobić, aby już miał, nie wiem, diamentową zbroję, ale to jeszcze chyba sporo. Najpierw to trzeba w ogóle diamenty znaleźć. Ja w ogóle diamentów jeszcze na tym świecie nie znalazłem, a co dopiero my myślimy o zbroi diamentowej. No w Netherze byliśmy Alberto, więc no teoretycznie musimy tutaj też w tym sezonie znaleźć jakąś wioskę. A co ja widzowie mówię? Portal do Netheru. W ogóle nie widzowie, nie nagrywam tego w nocy. Jest dokładnie, już wam mówię, godzina 13:01, kiedy ten moment nagrywam. Czemu on mi wchodzi do domu? Okej. Ciekawe, ile nam się... Dopiero 5? Dopiero 5? Na serio? Dopiero 5 mi się przepaliło sztabek miedzi? No nie, a i poczekajcie, to jest dokładnie w tym miejscu. Jeden piksel został do tego. Nie no, naprawdę jestem zdziwiona, albo że to jak się oddalam, to i tym mniej idzie tego. Nie mam pojęcia, ale dobra, zrobimy sobie z tego drewna od razu całe ten. Hop, i mamy, dobra. I pójdźmy sobie spać. Więc idźmy po prostu spać i tyle. Co tu się dzieje za tym domem, przepraszam bardzo. Ale akcja. No i mamy darmową skórę i mamy też creepera. Dobra. Nie dał mi gunpowdera. Nie no, pies normalnie nie wiem. Pies szef. Mam jakieś kości w domu? To może pieska będziemy mieli. Mam kości, dobra, ej, próbujemy. Próbujemy tego pieska wziąć. Więc biorę kości. O kurde! Okej.
Dobra. O! Chodź! Mamy pieska, widzowie! Mamy pieska! Ja, masz, masz, jedz, jedz sobie, jedz. O, mamy widzowie pieska. To chodź sobie, pójdziesz ze mną do domeczku. Poczekaj, tutaj ładnie to zabudujemy. Drewnem, ale trudno. Ja nie mogę, widzowie, no tego to się nie spodziewałem, że to będzie w dzisiejszym odcinku. Chodź, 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 chodź. Idziesz? Chyba trzeba dla ciebie budę tu zrobić, co? To poczekaj, zrobimy dla ciebie tutaj jakąś na razie prowizoryczną budę. Abyś miał. Zapraszam. O kurde! No, nie wytrzymam. Gdzie on jest? A, pod tym, okej. No chodź tu do tej budy. Chyba ja cię muszę sam przesunąć do tej budy. Dobra, okej. No i widzowie, mamy pieska. Więc spoko, chociaż nie, ja go wezmę do domu. Mimo wszystko. Ale piesek musi być w domu. Więc zapraszam. Mam nadzieję, że teraz mi żaden creeper nie wyskoczy. Chodź. Nie no, gdzie ty idziesz? Dobra. Teraz idziemy tam. Okej. Na razie jest jeszcze... Nie, nie, nie. Sukces. Okej. No, wchodź. Wchodź tutaj. No i siemka. Chodź tu. Ze mną. Tu będziesz ładnie pilnował. No i dajmy mu jeszcze te dwa mięska. No i pięknie. I takim miłym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek i widzimy się w kolejnym. Cześć!